Gdynię, Rumię, Redę i Wejherowo czekają naloty samolotowe. Jednakże spokojnie, to akurat dobra wiadomość, chodzi bowiem o powstanie map termowizyjnych budynków i sieci ciepłowniczych. To umożliwi zlokalizowanie miejsc strat ciepła zarówno w publicznych, jak i w prywatnych budynkach.
Będą one kolorowe, czyli każdy będzie mógł zobaczyć swój budynek w takiej kolorystyce od zieleni poprzez pomarańcz do czerwieni, gdzie to ciepło ucieka.
Dzięki powstaniu map elektrociepłownia będzie mogła stale monitorować swoją sieć, zapobiec ewentualnym stratom i przyczynić się do oszczędzania energii. Podobnie miasta będą mogły w ten sposób zmodernizować te budynki komunalne, w których wykryte zostaną źródła utraty ciepła.
Po co to robimy? No po to, żeby zostało jak najwięcej pieniędzy w kieszeni podatników, czyli w budżecie. Ale oprócz tego oczywiście będzie mniejsze zapotrzebowanie na ciepło, więc znowu zużyjemy mniej surowca po to, żeby produkować to ciepło. No i ten trzeci aspekt to jest aspekt korzyści dla naszego mieszkańca, dla każdego właściciela nieruchomości. Każdy będzie mógł wejść na stronę internetową, na taką mapę interaktywną i zobaczyć, jak zachowuje się jego budynek właśnie pod względem strat ciepła i na tej podstawie podjąć decyzję, czy termomodernizuje, kiedy termomodernizuje, w jakim zakresie, czy etapowo, czy nieetapowo. To jest taka dodatkowa wiedza dla naszych mieszkańców.
Wspólne działania samorządów Wejherowa, Redy, Rumi i Gdyni oraz spółki OPEC powoduje, że koszty powstania mapy termowizyjnej są niższe niż w przypadku indywidualnych zleceń.
Zlecając taką usługę, uruchamiamy nalot na cały pas od Wejherowa aż do Gdyni. To powoduje, że to jest tak naprawdę jedna usługa, że zlecamy to razem i wtedy zawsze koszty są dużo niższe.
Powstanie termowizyjnych map to również istotny krok w kierunku ochrony klimatu. Dzięki temu może nieco zmniejszyć się ilość emitowanych do powietrza pyłów oraz dwutlenku węgla.